Czy Nicole Watterson może być demonem? Sądzę, że tak. Może w sumie nie samym demonem, a bardziej została opętana przez demona. I na potwierdzenie tej teorii jest kilka dowodów. Ale nim przejdziemy do samych dowodów, które mają potwierdzić tą teorię, to zostaw jeszcze tutaj łapeczkę w górę oraz subika, bo lecimy po 200 tysięcy subskrypcji. Jak pewnie wiecie, Nicole jak się zezłości, to naprawdę potrafi nieźle wszystkich przestraszyć swoją postawą. Ale czy nie uważacie, że to, jak ona wygląda podczas takiej furii, jest całkiem dziwne? Gdy zacznijmy sobie od pierwszego, najbardziej delikatnego dowodu, jakim jest pytanie Gumballa, co jest sensem życia?
Mamo, co według ciebie jest sensem życia?
Podstępne pytanie. Tak sobie myślę, że może.
Niszczenie wroga, oglądanie go pełzającego jak robak i słuchanie płaczu jego kobiety.
Czy zwróciliście uwagę na to, że początek zdania Nicole mówi swoim normalnym głosem, ale już późniejszy fragment mówi głosem demona, gdzie to nie było żadne złe pytanie, ani żadne takie, które miałoby zdenerwować Nicole, więc głos demona był tutaj nieuzasadniony, co to od razu nam obala ten fakt, że Nicole staje się demonem tylko gdy jest zła. I zwróć uwagę na to, że jak ona kończy to mówić, to Gumball z Darwinem są przestraszeni, a sama Nicole nie jest niczym zdziwiona i się uśmiecha, tak jakby do niej w ogóle nie docierało to, co właśnie powiedziała do swoich dzieci. A na pewno matka nie powinna tak mówić do swoich dzieci, a szczególnie takim złowieszczym tonem głosu. Do tego kolejnym dowodem na opętanie Nicole jest fakt, że ona potrafi nagle dostać nadludzką siłę i podczas takiej furii nikt nie jest w stanie jej zatrzymać. Co to by idealnie pasowało do tego, co mówią osoby, które były przy opętaniach ludzi, że opętany jest niesamowicie silny, tak silny, że to nie ma znaczenia, jakiej postury była taka osoba. Bo siła i tak jest nadludzka dla normalnej osoby o podobnej posturze co opętany. Kolejnym dowodem na możliwość opętania Nicole jest fakt, że w jej oczach pływają dusze zmarłych.
Wtedy odejdziecie stąd i nigdy nie wrócicie.
Bo co?
No jakby nie było, postać, która potrafi inne postacie sparaliżować samym wzrokiem i jeszcze w nim pływają dusze zmarłych, to nam to naprawdę dużo sugeruje, że jeśli chodzi o Nicole, to coś z nią musi być nie tak. A jeśli chodzi o same dusze, to ona ma moc wysysania z innych postaci ich dusz, jak to było w przypadku ochroniarza. Nie mówiąc już o tym, że ona podczas furii jest totalnie niewrażliwa na działanie prądu, którym to została porażona. I w tym samym odcinku mamy chyba najlepszy dowód, który potwierdza to, że Nicole mogła zostać opętana przez demona, bo zwróć uwagę na to, jak Nicole będzie się zachowywać w tym klipie.
Boję się, że przekroczyłeś. Ale co?
Wszelkie granice!
Znaczy, że możemy sobie wziąć batona?
Radzę wam uciekać!
Chodzi mi tutaj o to, że Nicole mówi, że Richard przekroczył granicę i znowu tutaj się pojawia to, co ja mówiłem na początku odcinka, że słyszymy głos Nicole, później demona.
Boję się, że przekroczyłeś! Ale co?
Wszelkie granice!
Po czym jak ona chce złapać Richarda swoją ręką, to słyszymy nie głos demona, a głos Nicole, która mu się opiera i walczy z nim. Co wtedy jej ręka trafia w skrzynkę elektroniczną, a nie w Richarda. I jak mówi radzę wam uciekać, to też możemy usłyszeć jeszcze nie do końca zmieniony głos Nicole w demona. A największym dowodem, który może potwierdzić tą teorię o opętaniu, jest fakt, że w jednym z odcinków Nicole zamienia się w samego demona, którego totalnie nie kontroluje i sieje chaos w domu. Ale co ciekawe, ona to robi po tym, jak mówi, czy chcesz zobaczyć, jaka naprawdę jestem.
Chcesz zobaczyć, jaka jestem? Wiesz,
Co to potwierdzałoby nam to, że Nicole naprawdę trzyma w sobie demona i prawdopodobnie została przez niego opętana. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to to, że ani Gumball, ani Anais, czyli jej biologiczne dzieci, ani jej rodzice tego nie potrafią i Nicole przez swoją demoniczną postawę odstaje od swojej rodziny. A jak wiemy, w samej kreskówce jest mnóstwo magii, duchów, czy nawet magiczny van z różnymi magicznymi przedmiotami. Więc zawsze jest szansa na to, że Nicole kiedyś przez przypadek coś otworzyła lub zrobiła i została opętana przez demona. Ale pamiętajcie o tym, że to jest tylko teoria i spostrzeżenie kilku faktów o tej postaci. A w komentarzach możecie się podzielić waszą opinią, co o tej teorii sądzicie. Jeżeli sam odcinek wam się spodobał i chcecie kolejny z niesamowitego świata Gumballa, to zostawcie tutaj tak z 2000 łapeczek w górę. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.